Ja powiedziałem od razu Marcie, że mi się nie podoba, a jak chcesz, żeby gadali, to idź tak.
Stylizację. O kurczę, to zwrot akcji. <laughs>
Tak było.
No, było tak. Powiedziałam, że bardziej jak do TVN-u niż do TVP.
Marta, też spory szum w mediach zrobiła, mam wrażenie, twoja stylizacja ze świątecznego odcinka w programie Rolnik szuka żony. Czy ty to pamiętasz? I czytałaś te artykuły?
Pamiętam to. Czytałam, było to takie dosyć dla mnie dziwne i abstrakcyjne. I jedyny komentarz, który zapamiętałam, to był mojej koleżanki, znaczy nie, no pamiętam te niektóre, ale <laughs> może nie tyle komentarz, co podsumowanie. Było tak: Marta, dobrze, że cię ludzie nie widzieli, jak ty się na studiach ubierałaś, bo to dopiero by mieli. <laughs> Więc naprawdę nie przejmuję się takimi rzeczami, bez przesady.
Mhm.
Ja lubię czasami założyć, już teraz przestałam, ale do niedawna, co mnie moja mama ochrzaniała, kokardę jakąś we włosy. I ona chodziła mi, nie rób tego, no ile ty masz lat, żebyś ty w kokardzie we włosach chodziła.
Mhm.
No bez przesady, no żebym się takim czymś przejmowała, no nie, nie.
Ale wiesz, ja nie wiem, czy ludzie mieli świadomość, że faktycznie te buty ciężkie są po prostu teraz modne, że gdzieś tam ten styl grunge'owy powrócił, jeśli chodzi o trendy.
Tak. A poza tym ja się dałam też w to ubrać, bo to siostra, która jest stylistką, mi to wymyśliła, bo mówię, ja sama...
Mhm. Czy to ona jest sprawcą tego sukcesu?
Tak, <laughs> dla jednych sukces, to było właśnie sobie wymieniali się, kto ma rację, kto nie.
<laughs> Dla jednych sukcesu, dla innych.
Natomiast ja sobie pomyślałam tak, ja sama bym tego nie założyła, nie kupiłabym sobie takich butów, bo po prostu jestem bardzo pragmatyczna, mam niewiele rzeczy i nie podążam jakoś ślepo za modą, ale mi się to podobało i mówię, dobra, normalnie bym się tak nie ubrała, ale skoro tutaj mi przychodzisz, podaję, to ja to założę.
Mhm. Mhm.
Nie miałam z tym problemu absolutnie. I tak jak mówię, no bardziej mnie by bolały i bolały jakieś komentarze na temat mojej osoby, aniżeli tego, jak wyglądam.
Mhm. Pewnie zachowania gdzieś tam w programie niż ten.
No.
Mhm. A siostra? Co ona na to? Była zaskoczona?
I siostra się bardzo wkręciła, ona się bardziej przejmowała niż ja i to właśnie gdzieś tam później komentowała się tak zacietrzewiła niemalże, że jest okej, wszystko super, bo było tak w naszym mniemaniu super, natomiast ona chyba miała takie poczucie wobec mnie, że musi mnie gdzieś bronić, co ja naprawdę, mnie to całe zamieszanie bardziej śmieszyło, aniżeli bolało.
Mhm. Mhm.
No i to ten właśnie komentarz mojej koleżanki, dobrze, że cię nie widzieli, jak tyś się na studiach ubierała. Najlepszy.
Tego nie słyszałem.
Tu będzie bardzo, myślę, fajnie zapytać Ciebie, Paweł, na podsumowanie. Jak Tobie się podobała ta stylizacja?
Ja powiedziałem od razu Marcie, że mi się nie podoba, a jak chcesz, żeby gadali, to idź tak.
O kurczę, to zwrot akcji. <laughs>
Tak było.
No, było tak. Powiedziałam, że bardziej jak do TVN-u niż do TVP.
Paweł, czyli Ty to przeczułeś?
Tak. Powiedziałem, będą pisać, zobaczysz.
A ja pójdę.
No ubierz się normalnie, tak elegancko, jakoś ładnie, ale normalnie, nie wymyślę, nie?
I pisali. <laughs>
I tak będzie, myślę, lepiej. Nie, tutaj mam taką fajną. <laughs> I gadali, dużo gadali.
To koniec końców. Marta, czy dzisiaj założyłabyś to samo?
Tak.
No i pięknie. I tu mamy kropkę.
Mi się też w sumie podobało, bo było to coś nowego.
Tak.